Chciałbym przedstawić Wam serwer iCraft. Na serwerze panuje zawsze miła atmosfera. Tutaj będziesz czuł się dobrze. Posiadamy szereg udogodnień, które pozwolą Ci na odcięcie się od szarej rzeczywistości. Wśród doświadczonej grupy moderatorskiej doszukasz się kompetencji.
<laughs> Wierzycie w taką idealność? I tak wszędzie są griferzy.
Czyli jak na każdym serwerze, ale u nas to nie problem, bro. Nasi moderatorzy skopują im tyłki z prędkością światła.
I tak wszędzie są cheaterzy.
Nie mamy także problemu z cheaterami, a zaliż Spoutcraft nie pozwala im wejść na serwer. A mniej cheaterów, to więcej przyjemności.
A dostanę działkę?
Jakie działki? U nas sam wybierasz, gdzie chcesz zbudować dom, gdzie chcesz zbierać surowce i gdzie chcesz posadzić drzewo.
Ale wszystko mi zniszczą.
Nic ci nie zniszczą, tylko u nas masz możliwość założenia 3 kuboidów, każdy o wartości 11 tysięcy bloków, zupełnie za darmo. Nudne mordy Steve'a? Z pluginem iSkin każdy ma możliwość personalizacji swojej mordki.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Dziękuję za uwagę!